O, on mnie złapał. Co? Co tu się dzieje? To wygląda lepiej. Jakby nie wiedziałem, że tu nawet widzę się. Siebie widzę. Tamto to było w ogóle jakieś... Serio, to było jakieś brzydkie wtedy. Ale nie wiem. Dobra. Odblokowujemy. Co tu się dzieje? Dwójka. Wow, serio to są takie rzeczy? To są pieniądze? To są nawet szafki. Co to było? Szafa nawet jest. Schowam się do niej. Nic nie leci? Nie. Ale zapomniałem, ja mam się stąd wydostać. Co to było? Co to było? A! Co to? Co to jest? Nie znajdź klucz. Gdzie jest klucz? Gdzie jest klucz? A złotko. Ale nie. Złotko, okej, ale ja potrzebuję... Nie. Ja potrzebuję tego więcej. Ja potrzebuję klucza. Ja potrzebuję klucza. Gdzie jest? Jest! Jest klucz! Jest. Szybko otwieraj to, bo to jest dziwne. O. No ja nie mogę, czemu to są... Wow! The rules have... Wow. Co to jest? Nieważne. Czemu to są tyle obrazów? Nie! Co to jest? O, siema! Ha, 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 ha. Ała, ała, moje oczy. Szybko. Ała. Ała. Ała, a, nie. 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 O, zapalniczka jakaś. Ła, co to jest? Pomyślę, że od szafy.
Tutaj. No super. Ciemno jest. Na szczęście mam to coś. Użyj tego. Ja mam zapalniczkę. O, 11. Nie. Ja muszę się stąd wydostać. Gdzie są inni? Pewnie przychodzą teraz. To dziwne. Wow. Nie wiem, gdzie nas wysłał. On. Ten twórca kanału Dominik Plus 3, 1 i 2. Wow, gdzie ty jesteś? Nara. Leci. Ała, ała, ała. Zostaw mnie. Czemu? Czemu one się pojawiają ciągle? Dobra. Może coś wpiszę. Wpiszę kartkę. Dobra. Skasuję. I tak, co by tu wpisać? Jest, jeżeli ktoś to czyta, okej, to tu jest niebezpiecznie. Uwolnij się stąd. Okej, podpalę to jeszcze. Żeby wszystko się no, przykleiło. Ktoś pukał wszędzie. Mam pieniądze. W sumie to nawet dobrze. Ale czemu tu nie ma naszego pokoju? Nie. Proszę ci. Nie.
Nie, no ja nie wytrzymam. Ała, ała, ała. Ech. Muszę się szybko wyleczyć. 25. Leci? Czy nie leci? Co? Czemu tu są te oczy? To będą 27. Co tu się dzieje? Czemu wszędzie są te oczy? O nie, już wiem, to będzie ten, co mnie zabił. Muszę dać sobie... Muszę uciekać. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aaaa! Nie goni. Nie, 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 nie. A! A! A, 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 a. Dałem sobie radę. Ledwo. Idź stąd. Nie mogę. Nie, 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 nie. Nie, czemu jakiś duch każe mi się odwracać? Jakiś duch chce, żebym się odwracał. Czemu?
To jakiś duch. Pomóżcie. Proszę. Proszę. Dobra, kończę. Muszę wyłączyć tą kamerę.